Cisza. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na kolejnym, trzecim już spotkaniu live naszym tutaj z Faustinum. Widzę, że już jedenaście osób jest z nami, także czekamy na połączenie się kolejnych osób. Zapraszam, byście na czacie pisali Wasze imiona i miejsca, z których się łączycie, żebyśmy mogli tutaj zobaczyć, jak piękną wspólnotę tego wieczoru razem tworzymy. Jak wiecie, wczoraj świętowaliśmy trzecią niedzielę Adwentu, niedzielę, która po łacinie nazywa się Gaudete, czyli niedzielę radości. Jest to taki wyjątkowy moment w Adwencie, kiedy cieszymy się z tak bliskiego już przyjścia Jezusa. Przeżywamy radość, że jest już tak bardzo blisko, że za kilka dni będziemy mogli Go zobaczyć i cieszyć się Jego narodzinami. Z tej też okazji mamy dla Was małą niespodziankę. Zapraszam moje siostry.
Pozdrawiamy!
Siostra Emanuela, siostra Faustia i siostra Maria Faustyna i ja, siostra Eliana.
Radujcie się zawsze w Panu.
On jest naszą ostoją
Na zawsze.
<laughs> Życzymy Wam dobrego spotkania.
i pokoju serca.
I Ducha Świętego. <laughs>
Dobrze, kochani, o, już jest dwadzieścia cztery osoby, wspaniale, cieszymy się, że dołączacie do nas. Tak, widzimy. Mamy Bydgoszcz, mamy Grudziądz, mamy województwo łódzkie. Tak, kocha, kolejne osoby. Ciekawe, czy mamy kogoś spoza Polski. Tak, tak. O, mamy Rybnik, kolejna osoba. Cieszymy się, pozdrawiamy serdecznie. Nowy Sącz, Agnieszka i Piotrek, witamy Was serdecznie. O, mamy panią Grażynę z Niemiec. Pierwsza osoba z zagranicy, wspaniale. Już rośnie liczba, mamy nas trzydzieści. Widzę, że kciuczki w górę idą też. Także wspaniale. Kochani, mam też taką propozycję, bo później będzie nie za dużo czasu. Jeżeli chcecie, to już możecie na naszym czacie też zapisywać Wasze intencje, w której dziś będziemy się modlić. Dziś będzie taka szczególna, szczególna intencja, za chwileczkę o tym wszystkim powiem, ale tych wszystkich, którzy nosicie, których nosicie w sercu, którzy są dla Was ważni, za których chcielibyście się, żebyśmy tutaj razem w tej wspólnocie się pomodlili, zapraszam, byście, byście te intencje już pisali, bo później nie będzie za dużo czasu i, i, i może, może ktoś nie zdążyć, że tak powiem, w czasie tej naszej modlitwy tą intencję do nas wysłać. Tak, widzę, że już mamy też Częstochowę, mamy Dzierżoniów, mamy Słupsk, mamy Zawiercie, mamy Kanadę, Toronto i mamy Anglię. Super, wspaniale, to mamy Polskę, Europę i mamy nawet Amerykę Północną, tak? Dobrze, wspaniale. Pozdrawiamy Alicję z Faustinum, tak jest. I mamy Dębicę jeszcze. Doskonale.
Dobrze, kochani, patrzę, już trzy minutki za nami, to będziemy powoli startowali. E, tak, e, także rozpocznijmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. E, tak, wczoraj, wczoraj w tą niedzielę Gaudete mogliśmy usłyszeć taki fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Posłuchajcie fragmentu, będą to słowa Jezusa. Idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci doznają oczyszczenia, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię. Piękny fragment mówiący o wielkich cudach, których Jezus dokonywał wśród ludzi, które są, które są znakami potwierdzającymi tym, że jest Mesjaszem. Nasza święta Faustyna, nasza patronka, także doświadczała takiego Jezusa. Jezusa, który działa, który czyni wielkie znaki, który czyni wielkie cuda. Dlatego też z wielką ufnością powierzała się Jemu i powierzała Jemu wszystkich tych, których wiedziała, że w jakiś sposób tych cudów, tych znaków Jezusa potrzebują. Czy to chorych, czy cierpiących z różnych powodów, czy tych też, którzy się od Boga oddalili, którzy stracili nadzieję, nadzieję w Jego miłosierdzie. Dlatego w dzienniczku e, zapisała takie słowa. Pali mnie pragnienie ratowania dusz. Przebiegam cały świat wszerz i wzdłuż i zapuszczam się na krańce Jego, do najdzikszych miejsc, by ratować duszę. Czynię to przez modlitwę i ofiarę. To było wielkie pragnienie Faustyny, by przynosić Jezusowi duszę, by je ratować, by przyzywać tego miłosierdzia dla nich, aby Bóg mógł w ich sercach, w ich życiu też dokonywać tych wielkich znaków, takich samych, jak dokonywał na tych, którzy żyli obok Niego w tym czasie, kiedy tutaj na ziemi był. I w tym trzecim tygodniu Adwentu chcemy Was też zaprosić do czynienia miłosierdzia przez modlitwę. Szczególnie dla tych, którzy tego miłosierdzia teraz najbardziej potrzebują. Możemy się pomodlić za tych, którzy potrzebują tego miłosierdzia, bo cierpią fizycznie z powodu różnych chorób, może z powodu starszego wieku, może z powodu jakiejś niepełnosprawności. Ale chcemy też otaczać cierpiących na różne inne sposoby. Może cierpiących z powodu jakichś trudnych relacji, jakichś nierozwiązanych spraw, czy to w rodzinie, czy w małżeństwie. Może chcemy prosić za tych, którzy się pogubili, którzy trwają w jakichś ciężkich nałogach alkoholizmu, przemocy, hazardu, internetu, może jeszcze jakichś innych, które niszczą ich życie, które sprawiają, że nie mogą cieszyć się życiem. Będziemy też prosić za tych, którzy być może już blisko są przejścia do wieczności, którzy być może w najbliższych dniach, może w najbliższych godzinach odejdą z tego świata. <clears throat> Może niektórzy z nich są w tej chwili daleko od Boga. Może całe życie tak przeżyli, będąc daleko od Boga. Ale Pan Bóg do końca chce okazać im swoje miłosierdzie i my naszą modlitwą możemy to miłosierdzie, to otwarcie się na Jego miłosierdzie w tych ostatnich chwilach, być może ostatnich sekundach ich życia, możemy to dla nich wyprosić. Oczywiście będziemy też prosić za tych, którzy są duchowo umarli, którzy być może od wielu miesięcy, lat nie przystępowali do sakramentu pojednania, którzy tego sakramentu się boją, którzy mają trudność w przystąpieniu do tego sakramentu. Ich też chcemy szczególną naszą modlitwą otoczyć, aby w tych ostatnich dniach Adwentu znaleźli tą odwagę, znaleźli tą motywację, aby przyjść do Jezusa i otworzyć przed Nim swoje serce w tym sakramencie, aby On przygotował ich na swoje narodziny, aby mogli z Nim zjednoczyć się w Komunii Świętej w Boże Narodzenie. Oczywiście Was też zachęcam, byście pomyśleli o spowiedzi, o takim bardzo szczególnym przygotowaniu się na świętowanie Bożego Narodzenia i zaplanowali sobie taki czas, by w tych najbliższych dniach do tego sakramentu także przystąpić. Patrzę tutaj króciutko na czat. Widzę, że mamy coraz więcej intencji. Wspaniale, że piszecie. Być może, że tak powiem, wszyscy, którzy tutaj się z nami łączycie, już coś żeście napisali, ale gdyby jeszcze tak nie było, to teraz dajemy sobie taką chwilę, żebyście mogli jeszcze pomyśleć, za kogo chcielibyście się dzisiaj pomodlić, kogo otoczyć swoją szczególną modli-, modlitewną troską i w ten sposób okazać mu swoje miłosierdzie, wyprosić to miłosierdzie od Pana Boga. Możecie tą intencję zapisać, ale możecie ją mieć po prostu w sercu i teraz wszyscy razem, wspólnie w tej intencji pomodlimy się dziesiątką różańca. Będziemy rozważali trzecią tajemnicę światła, tajemnicę głoszenia Królestwa Bożego i wzywania do nawrócenia. Weźmy różaniec do ręki i pomódlmy się.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Maryjo, Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Święta Siostro Faustyno, módl się za nami. Pomódlmy się jeszcze króciutko za wszystkich konających i zmarłych. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję Wam, kochani, za tę wspólną modlitwę, za to wspólne, króciutkie rozważanie fragmentów z Ewangelii Dzienniczka Świętej Siostry Faustyny. Cieszę się, że byliście z nami. Pewnie jeszcze wiele osób będzie tego live'a oglądało w późniejszym czasie, bo teraz z różnych powodów nie mogli się z nami połączyć. Cieszymy się, że tworzycie z nami tą piękną wspólnotę. I oczywiście zapraszamy za tydzień o tej samej godzinie, o dwudziestej. Kolejny, czwarty i ostatni już live. Będzie to dwudziestego drugiego grudnia, dwa dni przed Wigilią, czyli już takie bardzo, bardzo bliskie przygotowanie do narodzin Jezusa. Tego jednego z najpiękniejszych i najcieplejszych świąt, jakie mamy w naszym roku liturgicznym. Także zapraszam Was bardzo serdecznie. Jeszcze raz dziękuję za ten dzisiejszy wieczór, za naszą wspólną modlitwę. Oczywiście pamiętamy o Was codziennie w naszej modlitwie tutaj w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia, szczególnie w Godzinie Miłosierdzia, ale także w naszej modlitwie tutaj sióstr Faustinum, które codziennie się spotykamy, aby też Was i Wasze troski, Wasze sprawy, wszystko, co nosicie w sercach, także omadlamy. Także czujcie się, że jesteście w naszych sercach tutaj i że jesteśmy blisko Was naszą modlitwą. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Z Bogiem.